Doktor Freeman. To ja, G-Man. Jestem pewny. Ja doszedłem na twarz kaprala Sheparda. Normalnie bym nie doszedł, ale to są nadzwyczajne usługi. Muszę przyznać, nie jestem tym, co pije bez rękawic, doktorze Freeman. O nie, Freeman. Nie obchodzi mnie pani Vance. Wracaj tam, gdzie twoje miejsce.
Bullshit!
Być może to, czego chcę, to trochę stosunku, Freeman. Slay, doktorze Freeman. Niektórzy myślą, że ma dupa jest nieelastyczna. Zgadzam się. Chyba że użyłbyś swojego łomu w moim białym lesie. O. UW? Co to? Skibidi Toilet, doktorze Freeman? Czy naprawdę jest tak źle? O mój Boże. Ja muszę teraz umrzeć. Do widzenia.